Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj e, dla Ciebie temat analiza czasu. To jest program za, e, <laughs> siedem dni challenge w zarządzaniu czasem. Pierwszy dzień to analiza czasu. Z czego zacząć tą analizę czasu? Z tego, że przez cały dzień musisz wypisywać każde swoje działania i po prostu wypisywać, ile czasu straciłeś na te, na, na tą czynność. Co weźmiemy dla przykładu? Dla przykładu weźmiemy twój cały dzień i z czego zaczynasz swój dzień. Obiad, <laughs> śniadanie, z czego zaczynasz swój dzień i musisz wypisać, ile czasu straciłeś na obiad, albo ile straciłeś czasu na dojście do swojej pracy. I to jest twój pierwszy dzień tego <laughs> challenge'u. I co zrobić pod koniec dnia? Po wszystkich tych zadaniach i zrozumieć, po prostu musisz wziąć tą kartkę papieru albo na czym ty tam wypisywałeś te zadania, czas wykonania tych zadań i po prostu przeanalizować, co dla ciebie było najpotrzebniejsze, co nie było dla ciebie potrzebne. Dla przykładu weźmiemy, że oglądałeś telewizję przez trzy godziny i czy było dla ciebie to korzyść, korzystnie, czy miałeś jakieś wyniki po tym. Jeżeli nie, nie miałeś, to po prostu wyrzucasz te zadania i zostawiasz tylko najpotrzebniejsze swoje zadania.